Wiatr, woda, słońce. No tak, słońce. Nie, nie, to nie reklama wymarzonych wakacji, chociaż te rzeczywiście bardzo by się przydały. To zapowiedź podmuchu energii, dobrej energii, bo daje nam ją natura, a my ją naturalnie wykorzystujemy i czerpiemy z tego korzyści, a tymi korzyściami chcemy się oczywiście podzielić z Państwem. Dlatego zapraszam na program bardzo energetyczny. Woda. Bez niej nie ma życia. Pokrywa aż siedemdziesiąt procent powierzchni Ziemi. Woda to żywioł, ale też dar i wielki kapitał człowieka. Bogactwo to wykorzystywane było przez ludzi od wieków między innymi do produkcji energii. I tak jest do dziś. Woda to najintensywniej wykorzystywane źródło odnawialnej energii. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. To my też dziś sobie popłyniemy z nurtem, który poniesie nas w stronę dobrej energii, którą daje woda. Bo czysta energia to czyste środowisko i oczywiście czysta woda. Historia rozwoju cywilizacji zawsze była związana z wodą. W Europie pierwsze młyny wodne pojawiły się w siódmym wieku, zaś w Polsce energię wody zaczęto wykorzystywać w wieku jedenastym. Jednak dopiero osiemset lat później pojawiły się pierwsze elektrownie wodne. Polska w dużej mierze rozwijała się dzięki wodzie, wzdłuż rzek. I od tej wody, od tych rzek jakiś czas temu się odwróciliśmy. Powstaje pytanie, dlaczego tak się stało?
Mamy w tej chwili Odrę, mamy Wisłę, z których Odra jest o wiele bardziej uregulowana, ale niestety zaniedbaliśmy to. Wisła jest największą europejską dziką rzeką i to wywołuje określone straty gospodarcze, dlatego że to jest potencjał niewykorzystany. Problem polega na tym, że mnóstwo innych drobniejszych rzek, zwłaszcza w, na obszarach podgórskich, tutaj na samym obszarze Pomorza, zarówno pomorskiego, zarówno gdańskiego, jak i szczecińskiego, jest dużo rzek tak zwanych przymorza o dosyć dużym spadku, które kiedyś były intensywnie energetycznie wykorzystywane. Do, do tego trzeba by wrócić.
Energetyka wodna, czyli hydroenergetyka, to pozyskiwanie energii wód i przekształcanie jej najpierw w energię mechaniczną przy użyciu turbin wodnych, a następnie na energię elektryczną dzięki hydrogeneratorom.
Zadaniem elektrowni wodnej jest przetworzyć energię wody w energię elektryczną. Tylko skąd woda ma tę energię? Przecież spacerując wzdłuż rzeki mamy wrażenie, że woda płynie w bok, a tak naprawdę spływa ona z góry na dół. Dla przykładu rzeka Wisła ma swoje źródła ponad tysiąc sto metrów nad poziomem morza, a przecież kończy swój bieg w Morzu Bałtyckim, czyli na poziomie zera metrów nad poziomem morza.
I w ten sposób powstaje jej energia potencjalna. Zadaniem elektrowni wodnej jest wykorzystać tą energię. A dzieje się to w ten sposób. Elektrownia wodna stanowi tamę, która jest postawiona na rzece. W taki sposób, aby po jednej jej stronie powstał zbiornik wody. Dzięki temu udaje nam się uzyskać pewną wysokość, do jakiej gromadzimy tę wodę. Następnie woda za pomocą rurociągów jest spuszczana z pewnej wysokości bezpośrednio na turbinę, która pod wpływem energii wody wytwarza energię mechaniczną. Następnie energia mechaniczna za pomocą wałów trafia na generator elektryczny, w którym wytwarzany jest prąd, który następnie za pomocą linii energetycznych trafia do naszych domów. Co ważne, woda po przepłynięciu przez turbinę płynie sobie dalej rzeką.
I tak oto woda stała się sprzymierzeńcem człowieka w pozyskiwaniu energii. W przedwojennej Polsce elektrownie wodne były podstawowym źródłem taniej energii elektrycznej. Foluszy, tartaków, młynów, elektrowni było wtedy ponad osiem tysięcy. Niestety w czasach P R L u większość tych urządzeń zdemontowano i świadomie zniszczono jako relikt poprzedniego, znienawidzonego systemu kapitalistycznego. Kuriozalna polityka P R L-owskich władz doprowadziła do tego, że gdy w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku przeprowadzono inwentaryzację istniejących obiektów, było ich już tylko sześćset pięćdziesiąt. Dziś jest niewiele więcej, siedemset czterdzieści siedem i ponad osiemdziesiąt procent technicznego potencjału polskich wód pozostaje niewykorzystane. Energię z wody wytwarza się w różnych rodzajach elektrowni. Najprościej podzielić je można na małe i duże. Za duże uznaje się u nas te, w których zainstalowana moc przekracza pięć megawatów. Elektrownie dzielą się też na przepływowe i zbiornikowe. Przepływowe zużywają do produkcji energii tyle wody, ile płynie w rzece i są to przeważnie małe obiekty. Przy większych elektrowniach buduje się już zbiorniki retencyjne, które pozwalają regulować ilość przepływającej przez turbiny wody, a tym samym ilość wytwarzanej energii elektrycznej. Prawdziwym zagłębiem elektrowni wodnych, i to wcale nie małych, jest Dolny Śląsk. Wszystko zaczęło się w dziewiętnastym wieku, kiedy to po fali olbrzymich powodzi profesor Otto Intze zaproponował plan ochrony przeciwpowodziowej. W ślad za nim powstał pierwszy zbiornik wodny z elektrownią w Leśnej na rzece Kwisie. Dziś to najstarsza elektrownia wodna działająca w Polsce. Ten wiekowy obiekt dziś uznawany jest za dobro kultury, bo zachowano tu oryginalne wyposażenie maszynowni i unikatowe rozwiązania hydrotechniczne zbiornika wodnego i urządzeń zrzutowych. Zachwyt budzi też niezwykle malownicza lokalizacja tej elektrowni i idealne wkomponowanie jej w otaczającą przyrodę. A takich obiektów jest tutaj więcej.
Obecnie w Dolnośląskim posiadamy, czy znajduje się około stu elektrowni wodnych. Z tych stu elektrowni wodnych około trzydzieści jest elektrowni małych, prywatnych. Elektrownie wodne na Dolnym Śląsku są elektrowniami zbiornikowymi, tak jak Pilichowice, lub przepływowymi bezpośrednio na rzece lub na kanałach derywacyjnych, których rolą jest piętrzenia miejscowe. Struktura Dolnego Śląska i zlewni Dolnego Śląska powoduje, że możemy przy spadkach rzek co kilka kilometrów stawiać zaporę, mieć nową mieć elektrownię, która jednocześnie będzie regulowała poziomem wód gruntowych.
Największą elektrownią wodną w regionie jeleniogórskim jest elektrownia w Pilichowicach. Rzeka Bóbr przebija górę zamkową wznoszącą się na wysokość trzystu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza oraz bazaltowy cypel góry Korzec, wysoki na czterysta trzydzieści osiem metrów. Oprócz ochrony przed powodzią, zapora w Pilichowicach pełni jeszcze jedną ważną funkcję. Elektrownia od samego początku miała także zelektryfikować region. Dziś moc tej elektrowni wynosi blisko osiem megawatów.
Teraz przyjrzymy się mewom, ale nie tym latającym w powietrzu, tylko produkującym energię elektryczną, bo mewy to inaczej małe elektrownie wodne. Mamy ich w Polsce około siedmiuset, a moglibyśmy mieć co najmniej o sześć tysięcy więcej, gdybyśmy chcieli w pełni wykorzystać potencjał polskich wód. Dziś niestety wykorzystujemy go tylko w dziewiętnastu procentach.
W Europie wskaźnik ten jest znacznie wyższy. Wykorzystanie technicznego potencjału małych elektrowni wodnych wynosi średnio czterdzieści siedem procent. Liderem jest tu Francja, tuż za nią plasują się Czechy, Austria i Słowacja. Ostatnie miejsce zajmuje Litwa, a nasze dziewiętnaście procent daje Polsce przedostatnie miejsce w tym rankingu.
To co zrobić, żeby Polska poszybowała w rankingach, tych europejskich oczywiście, jeżeli chodzi o wykorzystanie małych elektrowni wodnych?
Potrzeba tworzyć dobre prawo dla elektrowni wodnych, potrzeba, no, potrzeba tworzyć rozmaite zachęty dla odnawialnych źródeł energii. To są obiekty, które tworzą przy okazji wytwarzania prądu, tworzą małą retencję, również pełnią taką funkcję czyścicieli rzek, można powiedzieć, bo na każda elektrownia wodna przed wlotem do turbiny posiada kratę, na której osadzają się tony śmieci płynące polskimi rzekami. No i wreszcie elektrownie wodne to są źródła rozproszone, czyli takie, które najbardziej są potrzebne właśnie systemowi energetycznemu. Taka elektrownia zasila kilkaset, kilkaset takich gospodarstw w, w promieniu kilkunastu czy kilkudziesięciu kilometrów i to jest prawdziwie rozproszone źródło energii.
Za rozwojem hydroenergetyki przemawia fakt, że koszt energii elektrycznej produkowanej w elektrowni wodnej jest niższy niż energii produkowanej w elektrowni cieplnej. Warto też dodać, że inwestycje w hydroenergetykę chronią zabytkowe obiekty przed zniszczeniem i dają im nowe życie.
Jest taki europejski projekt, który niedawno się zakończył, on się nazywa Restore Hydro i w ramach tego projektu właśnie dokonano inwentaryzacji takich starych, dawnych obiektów młyńskich, urządzeń piętrzących, które można wykorzystać do produkcji energii współcześnie. A jednocześnie no właśnie w tym projekcie doceniono ten aspekt historyczny tych obiektów. Powstała w ten sposób mapa potencjalnych lokalizacji, która obejmuje obszar całej Europy. W całej Europie tych, tych obiektów na mapie jest pięćdziesiąt tysięcy, a w Polsce jest ich ponad sześć tysięcy, czyli to są wszystko potencjalne, potencjalne lokalizacje małych elektrowni wodnych.
Dziś Polska wykorzystuje swoje zasoby energetyczne jedynie w dwunastu procentach. Skutkuje to tym, że tylko siedem procent zużywanej przez Polaków energii pochodzi z wody. Dla porównania Kanada ponad sześćdziesiąt procent energii czerpie właśnie z wody. Brazylia blisko siedemdziesiąt procent, a w Norwegii aż dziewięćdziesiąt osiem procent energii pochodzi z wody. Oczywiście te kraje mają potencjał i naturalne spiętrzenia.
No i dobiliśmy już prawie do brzegu, w każdym razie jeśli chodzi o temat odnawialnych źródeł energii. Wiadomo już, że energia pochodząca z wody, podobnie jak ta ze słońca czy z wiatru, nie jest w Polsce w pełni wykorzystywana. A szkoda, bo mamy potężny potencjał, który mógłby zagwarantować nam bezpieczeństwo energetyczne. Jaka jest więc przyszłość? Tego na razie nie wiadomo. Wiadomo natomiast, o właśnie, wiadomo natomiast, że spotkamy się dokładnie za tydzień po to, by porozmawiać o możliwych scenariuszach i przyszłości odnawialnych źródeł energii. Tak więc, szanowni państwo, do zobaczenia.